Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś przyjrzymy się wiadomościom ze świata kryptowalut z ostatniego tygodnia. W tym odcinku dowiecie się między innymi o czym rozmawiał Kongres Stanów Zjednoczonych w sprawie Libry i kryptowalut. A więc zaczynajmy. Na początek może przyjrzyjmy się sytuacji Bitcoina. Jak widać, w tym momencie cena Bitcoina to tysiąc sześćset pięćdziesiąt siedem dolarów i odbiliśmy się tutaj z tego właśnie poziomu dziewięciu tysięcy dolarów. No i czy to koniec spadków? Moim zdaniem nadal istnieje szansa, że zaliczymy spadek do około ośmiu tysięcy dwustu, ośmiu tysięcy czterystu dolarów. Dlaczego? Po pierwsze, jak przyjrzymy się wykresowi futures, jak już wspominałem wcześniej, na wykresach futures często tworzą się takie oto przerwy i takie przerwy są w przyszłości wypełniane. Zobaczmy, tutaj mieliśmy taką przerwę i została ona wypełniona raz, dwa, trzy, cztery dni później tą pojedynczą linią, która spadała w dół. Następnie tutaj była przerwa, została wypełniona tutaj. Ta przerwa nie została jeszcze wypełniona, jak widać. Ta przerwa została wypełniona także kilka dni później. A więc w związku z tym, że tutaj w tym oto miejscu mamy tą przerwę, jest ona właśnie od poziomu dziewięciu tysięcy do około ośmiu tysięcy czterystu pięćdziesięciu, czyli jest duża szansa, że ta właśnie przerwa w tym oto miejscu zostanie wypełniona i mamy tutaj także potwierdzenie tego. Po pierwsze, w przeszłości Bitcoin właśnie w tych granicach się odbijał i szedł w takim kanale właśnie od siedmiu tysięcy czterystu do dziewięciu tysięcy. Oznacza to, że jeśli spadniemy poniżej tego właśnie poziomu, możemy właśnie spaść nawet do siedmiu i pół tysiąca, zanim się odbijemy w górę. Druga rzecz jest taka, że tutaj mamy na czarno zaznaczyłem trend wzrostowy długoterminowy, czyli jeśli w najbliższych dniach byśmy spadli do tego poziomu ośmiu tysięcy czterystu, to akurat pokrywa się on właśnie z tą linią wzrostową. Pokrywa się on aż do tego mniej więcej miejsca, czyli aż do początku sierpnia. Czyli podsumowując, moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że w ciągu dwóch najbliższych czy też trzech najbliższych tygodni spadniemy z ceną chociażby na moment do ośmiu tysięcy czterystu. Oczywiście pamiętajcie, że to nie jest porada inwestycyjna, to jest tylko moje zdanie, mogę się oczywiście mylić. Może za dwa tygodnie cena bitcoina będzie wynosiła dwadzieścia tysięcy dolarów, także nigdy nie wiadomo.
A teraz przejdźmy już do wiadomości. Pierwsza wiadomość z Zimbabwe. W Zimbabwe w związku z tym, że jest tam hiperinflacja, cena bitcoina zaliczyła tysiącprocentowy wzrost. No i jak możemy się tutaj dowiedzieć, jak tutaj widać na screenie, cena local bitcoin w Zimbabwe wynosi nawet sto tysięcy dolarów. Kolejny news dotyczy Indii, a mianowicie według tego newsu Bitcoin nie jest jednak zbanowany w Indiach. Jakiś czas temu w newsach było, że Indie właśnie zbanowały Bitcoina. Według tego newsu Indie Bitcoina nie zbanowały, także dochodzą sprzeczne sygnały. Podsumowując, to co powiedział przedstawiciel rządu, to skomplikowane. No i teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli do tego, o czym rozmawiano w Kongresie Stanów Zjednoczonych na temat kryptowalut i Libry. Jedna z ciekawszych twierdzeń, jakie padły na tym posiedzeniu, było There is Bitcoin and then there is shitcoin, czyli w wolnym tłumaczeniu jeden z przedstawicieli kongresu powiedział, że jest Bitcoin i także są shitcoiny, czyli w wolnym tłumaczeniu gówniane kryptowaluty. Kolejną bardzo ciekawą rzeczą, która została powiedziana podczas tego posiedzenia, jest właśnie tutaj ten fragment, czyli w świecie, który założył Satoshi Nakamoto, czyli twórca Bitcoina, jest to, że będzie on siłą nie do zatrzymania i podsumowanie tego jest takie, że nie powinniśmy powstrzymywać tej innowacji, nie powinniśmy jej ograniczać, a ci, którzy próbowali banować Bitcoina, blokować dostęp do kryptowalut, wszyscy ci, którzy próbowali go blokować, ponieśli klęskę. Czyli płynie z tego dosyć pozytywny wydźwięk, a mianowicie Kongres U S A zdaje sobie z tego sprawę, że nie jest w stanie zablokować Bitcoina, nie jest w stanie go kontrolować czy też ograniczyć, więc miejmy nadzieję, że pozwoli mu żyć własnym życiem i się rozwijać. Kolejna bardzo ważna rzecz, która została powiedziana, wspominałem już o tym wcześniej, zostało stwierdzone, że Libra to nie jest kryptowaluta. I zostało to podkreślone dwukrotnie, Libra to nie jest kryptowaluta, tak jak wspominałem, to jest po prostu stablecoin, który ma centralny zarząd, ponieważ ta Libra Association, czy jak to się tam nazywa, by tym wszystkim zarządzała, a w przypadku kryptowalut jest to wszystko zdecentralizowane. Kolejny news dotyczy Chin, a mianowicie w Chinach Bitcoin jest niby nielegalny, natomiast według tego newsu sąd w miejscowości Hangzhou uznał Bitcoina za wirtualną własność.
Czyli w związku z tym orzeczeniem sądu można bitcoina legalnie posiadać. Natomiast z tego, co tutaj możemy przeczytać, posiadanie bitcoina jest właśnie legalne, ponieważ jest to wirtualna własność, natomiast nie są to normalne pieniądze, nie jest to waluta. Poza tym w Chinach nielegalne jest kupno i sprzedaż bitcoina, także jeśli ktoś go ma, jeśli ktoś go jakimś cudem kupił, może go posiadać, natomiast nie może nim handlować, nie może go sprzedawać, kupować, tradować. Kolejny news dotyczy obywatela Izraela, który ukradł jeden przecinek siedem miliona dolarów w kryptowalutach. Jak dowiadujemy się z tego artykułu, ukradł on między innymi Bitcoin, Ethereum, Dash od użytkowników w Holandii, Belgii oraz w Niemczech. Działał on na takiej zasadzie, że stworzył sieć stron, które były oczywiście stronami do tego, żeby okraść użytkowników, na których był malware, czyli złośliwe oprogramowanie, które wykradało informacje dotyczące portfeli. Kolejny news dotyczy prawdziwej tożsamości Satoshi Nakamoto, czyli twórcy Bitcoina. Niektórzy sugerowali, że Satoshi Nakamoto to w rzeczywistości Neal Stephenson, czyli jeden z bardzo znanych autorów książek science fiction. Sam zainteresowany, czyli Neal Stephenson, powiedział, że nie jest Satoshi Nakamoto, aczkolwiek te podejrzenia to dla niego jest komplement. I na zakończenie przewidywania kursa Bitcoina w dwa tysiące dwudziestym roku. Według Johna McAfee w dwa tysiące dwudziestym roku zobaczymy Bitcoina za milion dolarów. Oczywiście należy do tego podejść z przymrużeniem oka. Moim zdaniem możliwy jest milion dolarów, ale raczej nie w dwa tysiące dwudziestym roku, raczej byłby to dwa tysiące dwudziesty piąty, może trzydziesty rok, ale kto wie, może się zdarzyć, że rządy zaczną używać Bitcoina i kurs poszybuje do góry, a może napływ inwestorów instytucjonalnych tak wypnie cenę do góry, że będziemy odnotowywać same wzrosty i jeszcze na przykład w tym roku zobaczymy Bitcoina za sto tysięcy dolarów. Któż to może przewidzieć? Natomiast bardziej realistyczna prognoza jest tutaj poniżej, czyli Plan B, kryptoanalityk, napisał, że kurs Bitcoina może osiągnąć sto tysięcy dolarów już w dwa tysiące dwudziestym roku. Czyli w dwa tysiące dwudziestym roku sto tysięcy dolarów jest to moim zdaniem dosyć prawdopodobne. W tym roku nie zdziwiłbym się, jeśli zobaczylibyśmy Bitcoina na poziomie trzydziestu do czterdziestu tysięcy dolarów. Natomiast według tego analityka możliwy jest właśnie milion dolarów za Bitcoina w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku według tego analityka jeden bitcoin będzie kosztował dziesięć milionów dolarów. Dajcie znać w komentarzach, ile według Was bitcoin będzie kosztował w dwa tysiące dwudziestym roku. I na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.